Witam wszystkich. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak za pomocą telefonu komórkowego i pewnej aplikacji zrobić kamerkę internetową z telefonu. Pierwszym krokiem będzie wejście w przeglądarkę internetową. W pasek wyszukiwania wpisujemy DroidCam. Pobieramy. Otóż ja już mam pobrane, więc odpalam tą aplikację. Pokazuje nam się menu programu. Czyli tutaj w rubryczce adres urządzenia IP wpisujemy adres, który wyświetla nam się w aplikacji na telefonie. Przypisujemy adres IP i port na komputer. Adres, który wyświetla nam się w aplikacji na telefonie swojego urządzenia, a w drugiej rubryczce wpisujemy porty, które wyświetlają nam się w menu na telefonie, w aplikacji. Po wpisaniu tego wszystkiego klikamy po prostu Start. Urządzenie nam się automatycznie połączy.